Niestety pośród gierek bardzo dobrych bywają też takie, które są bardzo złe, ale czy ta gra jest? Ciężko powiedzieć. Chyba nie ma gier, które mają sto procent ocen pozytywnych i sto procent ocen negatywnych. Zawsze znajdzie się ktoś, komu się będzie bardzo podobać albo bardzo nie podobać, prawda? Musimy pamiętać, że gra komputerowa to nie zawsze jest zabawka, jaką zawsze można sobie odłożyć na półkę i hej, nic się nie stało. Niby można po prostu przestać grać i tyle. Tak, ale czasami mamy do gier błędne podejście, jakoby to było coś, co kupujemy za darmo, a niestety tak najczęściej nie jest. Gra jest produktem, takim samym jak książka, może to być produkt bardzo dobry albo bardzo kiepski. Od paru tygodni na mojej liście do zagrania był, no, bardzo różnie oceniany Myth of Empires, jaki otrzymał swoją finalną wersję jeden zero całkiem niedawno, a niestety oceny na Steamie bywają bardzo różne, co zresztą sami widzicie. Zaznaczmy jedną rzecz. Nie chciałbym, żeby ten film był traktowany jako recenzja tej gry albo ocena Myth of Empires, bo to nie tym razem, więc skoro to nie jest ocena, recenzja, to co to jest? Myślę, że bardzo, bardzo, bardzo luźne podejście do tej produkcji i to jest gierka, jaka no, wymaga dziesiątek godzin gry albo najlepiej gry w pięć, dziesięć, pięćdziesiąt osób. Tak, to jest gra sieciowa, ale z opcją gry samotnej też. Jednak w przypadku takiej craftersko-budowlanej gry mamy, można powiedzieć, że dwa podgatunki. Jeden idzie w stronę takich produkcji jak Valheim czy Enshrouded, czyli można spokojnie się bawić również solo, a drugi podgatunek idzie bardziej w stronę Conan Exiles, Arka czy Rust, czyli są to gierki przede wszystkim sieciowe do masywnej kooperacji. Ja nie byłem pewien, ile spędzę w tej produkcji. Mogłem tutaj spędzić pięć godzin grę wywalić z dysku, mogłem spędzić piętnaście, a mogło się skończyć na pięćdziesięciu. Nie chciałem tutaj ściągać różnych osób, jakie ten tytuł mają, albo chciałyby razem polatać, czy też kupić ten tytuł właśnie specjalnie po to, żeby sobie pograć. Wolałem podejść troszeczkę bardziej solo, ale zobaczyć, co ta gra oferuje. Na pewno są lepsze oceny tej gry i lepsze materiały niż mój, jakie ten tytuł pokażą w pełni. Ja polatałem trochę solo na trybie przyspieszonym, później przejrzałem, co gra oferuje za pomocą opcji serwerowych, bo podobnie jak na przykład w Arku, czy w Rust, czy w Conan Exiles, także Myth of Empires oferuje nam taką no, masakrycznie kolosalną <laughs> liczbę ustawień serwerowych, również na singlu, również w kopie, a także są serwery na przykład razy dziesięć, czy z różnymi zmodowanymi opcjami. Z drugiej strony takie produkcje na singlu są trochę no niegrywalne, bo nie poczujemy tego dreszczyku na przykład rajdu, kooperacji, wspólnych akcji, a jak mówiłem, ta gra Rusto podobna bardziej jest niż Valheimo podobna, czyli niemal obowiązkiem będzie dla nas postawienie sobie obiektów Gildijnych, aka takich jakby miejskich, społecznościowych, z których korzystamy z innymi graczami, a robienie tych wszystkich rzeczy gildijnych no jest naprawdę dość bolesne pod względem grindu. Ale jeżeli bardzo chcemy, w opcjach możemy zwiększyć zyskowność surowców, czy też doświadczenia. Ja tak zrobiłem, bo jednak trafiłem na serwery, no gdzie albo są ruskie, albo są Chińczycy i z nimi się po prostu grać nie dało. Ale też są oczywiście serwery niemieckie, francuskie, no, ogólnoświatowe, a nawet kilka polskich. Widziałem kilka w przeglądarce, można poszukać. Jeżeli ktoś sobie z was ten tytuł kupi na te dwie godziny, żeby na przykład zrefundować, zobaczyć, jak ta gra działa, zawsze można poszukać jakiegoś polskiego serwera, albo tak jak mówię, odpa- odpalić sobie singla, włączyć sobie tam razy sto i zobaczyć, co ta gra oferuje. A także jeżeli ktoś z was grał w ten tytuł bardziej tak profesjonalnie, zapraszam do komentarzy, by napisać, co ta gra oferuje waszym zdaniem najciekawszego albo najsłabszego. No i zawsze takie komentarze można sobie przejrzeć, poczytać. Żyjemy też w czasach, gdzie niestety inne wersje językowe robione są na szybko przez jakichś typków na zlecenie w Indiach gdzieś za pomocą tłumacza Google. I tak tutaj ilość śmieszków w tej produkcji z polskiego no języka no powoduje kanonadę rechotu. Pomijając fakt, że w masie miejsc tekst też wychodzi poza interfejs. Jak się robi grę, a się w nią też za bardzo nie gra, to przykład mamy bardzo prosty. Co jeżeli gracz na początku gry zginie, ale w obozie wrogich N P C, które mają powiedzmy jeden level wyżej, a my w samych gaciach sobie biegamy, nie jesteśmy w stanie się bronić. Mamy opcję odrodzenia się w miejscu śmierci. To jest taka opcja dla powiedzmy tych nubków początkujących postaci na serwerze, potem dostajemy wiadomość, że to znika, tak? Ale co z tego, że gracz zginie, skoro za dwie sekundy ponownie się ob- obudzi czy odrodzi w obozie wrogich N P C? No właśnie, jaki jest w tym sens? Tak czy siak, do dyspozycji mamy dwie gigantyczne mapy, chyba osiem na osiem kilometrów i naprawdę szczegółowo wykonane. Są też miejsca, które są wykonane jakby, w sumie cała mapa jest wykonana ręcznie, ale mam na myśli to, że są lokacje, które są tak bardziej klimatycznie ręcznie wykonane. Pierwsza jest bardziej zarośnięta, nieco bardziej płaska, z zimowym obszarem w centrum, niewielkimi biomami stanowiącymi inne zagrożenie. Obie zobaczycie gdzieś w połowie filmu w takich przelotach wolną kamerą nad światem. Druga mapa jest bardziej szczegółowa, wydaje mi się, że trochę lepsza, bardziej dokładna, ale ma też więcej powierzchni takich em, różnych biomów, ma na przykład wulkany. Podejście jest raczej klasyczne w tej produkcji, że każdy, kto grał w Rusta, w Arka, Conana, wydaje mi się, że odnajdzie się bez problemu od razu. Awansujemy powoli o kolejne tiery rozwoju, czyli najpierw robimy chaty z <laughs> gówna i drewna, potem na przykład już robimy z gliny, potem robimy z cegieł i tak dalej. Ale co ciekawe, możemy udać się do neutralnych miasteczek, czy osad, czy mm, obozowisk, by na przykład spróbować przekupić N P C, by ten pracował dla nas. I tutaj szczerze mówiąc, przyznam się bez bicia, kompletnie nie ogarnąłem automatyzacji ich pracy, ale jest coś innego, co urwało mi przyzwoicie dupę przy samej szyi. Może to też kwestia nie aż tak dużego doświadczenia w innych podobnych grach jak Ark czy Rust, czy Conan. Możemy naszych towarzyszy przypisać tutaj na przykład do koni, albo do maszyn oblężniczych, albo też obronnych. Podróżować wraz z nimi, a także robić na przykład konwoje, by móc więcej surowców transportować z kopalni za jednym zamachem. I ci N P C nawet nieźle ogarniają przeszkody, omijają budynki, korzystają z dróg, wchodzą na przykład przez bramy miejskie. No spoko sprawa, naprawdę fajnie to wygląda i myślę, że pewnie na dużych serwerach wyglądałoby to jeszcze lepiej, gdyby pięciu, dziesięciu graczy przybyło też ze swoją N P C-tową obstawą. No myślę, że byłoby to niezłe. Na pewno wielką zaletą jest to, że można wykorzystać wiele obiektów na wiele sposobów. Możemy na przykład wsiąść na konia, a na wózku ciągniętym za koniem umieścić jakiś element, na przykład ponoć balistę i sobie z niej strzelać, bo czemu nie? Z czasem, jeżeli gramy na serwerach P V P, powinniśmy też budować płoty, mury obronne, na nich ustawiać N P C, a także automatyczne mechanizmy obronne, jak na przykład balisty, czy ponoć są też jakieś skorpiony lub inne rzeczy, które potrafią zestrzelić na przykład nadlatujący pocisk z na przykład katapulty. Ponoć coś takiego jest. Niestety nie wszystko wygląda dobrze na pierwszy rzut oka. Mechanika wynagradzania. Wielokrotnie już mówiłem, że w innych grach azjatyckich no ten rynek jest po prostu inny. Inny niż zachodni. Ludzie są tam inni, gracze są inni, inne podejście do gier, a także oczekują innych mechanik w grach. Ta granica azjatyckich gier, a zachodnich jest ekstremalnie mocno wyczuwalna. Przykładem jest autowalk, autowalka, ale przede wszystkim gracz azjatycki najczęściej ma bardzo, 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 sorry za określenie, ale pustomózgowe podejście. Ekstremalnie łatwo azjatycki gracz jest manipulować nagrodami. To właśnie z tego rynku wzięła się mechanika oparta o tworzenie poczucia winy za brak zalogowania do gry, za brak wbicia dziennych wyzwań i tak dalej. W Myth of Empires nie jest inaczej. Za spędzenie czasu w grze dostaniemy jakąś skrzynkę w nagrodę. Serio? W płatnej grze. Do tego dochodzi mechanika w samej produkcji. Za każde pierdnięcie na początku gry otrzymujesz nagrodę. Za wbity co dziesięć sekund poziom jakiejś umiejętności nagroda. Za ukończenie zadanie poboczne albo główne nagroda. Za wejście do gry nagroda. W tej kwestii w mojej ocenie najbardziej odstraszający jest jednak styl wykonania interfejsu i jego oprawa graficzna. Jest tu na siłę taki pergaminowy, azjatycki, zwyczajnie mówiąc placeholderowy, gdzie teksty wstawione są w interfejs w sposób makabrycznie interesujący, niedokładny. Na środku ekranu pojawia się wielki czerwony napis, że coś tam, coś tam. Nie żeby to jakoś było klimatycznie wykonane. Typowym azjatyckim rozwiązaniem jest też zmiana na dynamiczną muzykę, taką wojenno-hymnową, wtedy kiedy klepiemy się Z króliczkiem. Deski robimy też początkowe z patyków i trawy. No początkowe oczywiście. Jeżeli chodzi o dalszy content gry, jaki możemy zobaczyć stawiając własny prywatny serwer za pomocą narzędzi administracyjnych, to na przykład ilość murów obronnych, budynków, mechanizmów, działek, jakie można na nie wszystkie postawić, czy też system gildijny, jak na przykład spiżarnie, rynek gildijny, stajnie, możliwość rozmnażania zwierzaków, jakieś relacje pomiędzy frakcjami, również N P C. Wygląda to naprawdę ciekawie, ale by móc na przykład postawić galeon na głębokiej wodzie i nim pływać, bo coś takiego w tej grze jest, trzeba mieć już gildię na siódmym levelu, a na solo, no niestety trochę ciężko się da, to wszystko farmi. Plus niestety nie wszystkie systemy solo możemy przeskoczyć. Jak czas wymagany na ulepszenie trwa to niestety nie, no, godzinami, tak, więc trzeba trochę poczekać. Wydaje mi się, że po prostu ta gra na solo jest no trochę niegrywalna. Jednak mocną stroną Myth of Empires jest rozwijanie postaci. Nie tylko technologicznie, czyli tiery rozwoju, ale też o całą masę perków, bonusów do umiejętności, do wydobywania, do oswajania zwierzaków, do farmingu, do craftingu. Tego wszystkiego jest ogrom, ale w tym paskudnym interfejsie zrozumienie tego niestety trochę boli. Do tego mamy cały system podobny do tego z Conana lub też innych gier, oparty o potęgę naszego klanu to, i to, kim jesteśmy w tym świecie, że awansujemy sobie od tam jakiegoś siura do burmistrza, do imperatora, cesarza i bla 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 tak dalej. To co patrząc na content gry z perspektywy tego panelu administracyjnego, to no kurwa, szalenie spodobała mi się używalność rzeczy. Czyli na przykład robimy sobie wózek z piłą mechaniczną i zasuwamy nim po lesie, bo czemu nie? Nie musimy latać z siekierą, więc ta gra troszeczkę wyróżnia się tym, że później używamy coraz bardziej takich, może nie przemysłowych, ale takich bardziej masowych urządzeń. Możemy na przykład postawić całą kopalnię w danym źródle surowca, przypiąć tam N P C-ów i po prostu to wszystko farmić dużo bardziej mocno niż personalnie, osobiście. Co jest fajną sprawą. To nie jest taki survival crafterski, w którym robimy siekierę plus dziesięć i dalej rąbiemy to samo drewno. Nie, to jest właśnie działa inaczej. Tutaj możemy zrobić chatki różnych, powiedzmy, takich pracowników, którzy wydobywają to za nas. Robimy sobie małą na przykład łódkę i posuwamy nią po rzekach w tym świecie z kumplami. Fajna sprawa. Robimy taran wielki, oblężniczy, z kumplami możemy się pod nim skryć i nim taranować bramy jakiegoś tam miasta czy wrogiego obozu graczy. Mamy trebusze, mamy katapulty, możemy nawet nosorożca uzbroić i jechać nim do boju. Transportować możemy też zwierzynę w klatkach, a także mamy mechanizmy w jakiś sposób międzyserwerowe. Hmm. Cechą gry w opisie na Steamie są bitwy między Serwerami. Tak, dobrze słyszysz. Serwerami, a nie tylko graczami. W planach mają być też dodane inne cywilizacje, co może być w sumie ciekawą sprawą, prawdopodobnie jako po prostu formy obiektów, wyglądy, a nie jakieś specjalnie nowe mechaniki. No ja szczerze mówiąc zbudowałbym sobie starożytny Rzym, bo czemu nie? Technicznie, jak ruszy, to działa znośnie, czyli gdy już gramy, mamy te stabilne sześćdziesiąt sto F P S-ów, w zależności od, oczywiście od ustawień e, graficznych, no na potato to wygląda bardzo potato, ale jednak D L S S też jest, nie wygląda to źle czy bardzo brzydko, ale problem jest inny. Wchodzisz do gry i wyobraź sobie, że kiedy ja pierwszy raz ten tytuł odpaliłem, wszedłem jakby do świata, to wyłączył mi się komputer. Dlaczego? Bo wchodzę do gry i nagle mam wszystkie moje dziewięćset pięćdziesiąt rdzeni w procesorze na sto stopni przez pół minuty. Czego nie rozumiesz? Co ci wyjaśnić? Przecież tak ma być. A jak ci się swajczy sprzęt, to przecież twoja wina, bo nie chłodzisz proca ciekłym azotem. Serio, jakiekolwiek wczytywanie, teleportowanie się w tej grze obciążało mi wszystkie rdzenie procesora do absolutnej rekordowej czerwoności stu stopni. Wczytywanie? Świetna sprawa, że chłodzenie idzie w drzazgi. I nie, żebym miał jakieś bardzo słabe, no wodniak daje radę. Interfejs. Można też odnieść wrażenie, że jakby przez lata cały interfejs w grze robiło kilka różnych ekip, drużyn, teamów. Jeden interfejs zasłania drugi, jeden jest w jednym stylu graficznym, drugi jest w innym stylu graficznym. Logika? Na przykład planter na rośliny możemy postawić tylko na fundamencie, a nie na ziemi, mimo to, że tam są jakieś korzenie i to niby rośnie. Wszystko musi w tej grze praktycznie stać na fundamencie. Mamy rok dwa tysiące czternasty czy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na fundamencie jeden na jeden można postawić piec, jaki będzie wisiał dookoła na tym fundamencie nad ziemią, ale by teraz dobudować do tego fundamentu dookoła kolejne fundamenty, to nie, bo trzeba ten wiszący piec najpierw rozebrać. Technicznie można dostać niestety wylewu, gdy na tych samych dwóch gości w obozie co dwie minuty yy, ci goście chcą coś innego, więc nigdy nie wiemy, co takiego możemy dać tym N P C-om, bo to się zbyt szybko, wydaje mi się, że zmienia. Szczerze mówiąc, najbardziej wkurzają tutaj trzy rzeczy, jakie mogą zadecydować o tym, czy ten tytuł warto zagrać, czy nie. Chamstwo autorów, którzy korzystają z tanich gotowców asetów w grze, dodając do płatnej gierki jeszcze skórki, mechaniki skrzynek za spędzony w grze czas. Tutaj macie dowód, zwierzyna w tej grze to bardzo tani asset pack do Unreala, jaki można dostać za grosze. Druga sprawa i chyba najpoważniejsza to właśnie interfejs placeholderowy, jak mówiłem, to wszystko jest naprawdę bardzo źle zrobione i niestety bardzo, bardzo, bardzo mocno irytuje, jeżeli chodzi o samo korzystanie z tego interfejsu, a niestety korzystamy z tego bardzo często, prawda? Pułapka też na przykład starcza na jednego zwierzaka i na początku gry to trochę irytuje, że Balans tego craftingu jest dziwny, że robimy pułapkę, którą wykorzystujemy na przykład na królika, którego możemy zabić z jednej strzały, ale ta pułapka kosztuje sporo już przerobionych surowców. Oczywiście grając w dużym party idzie to zdecydowanie szybciej. Czytając oceny na Steamie, z wieloma pozytywami, negatywami, no mogę się zgodzić. Pozytywami. Content robi wrażenie, ten, ta mapa osiem na osiem kilometrów daje naprawdę poczucie ogromu. Epickie bitwy, jeżeli byłyby, to wydaje mi się, że robiłyby kolosalne wrażenie, gdy w stronę zamku ktoś wali trebuszem, serwery razy dziesięć, no pewnie robią tutaj robotę, żeby do tego szybciej dojść. Z wad, jakie znalazłem, to no kolosalny grind i starość, po prostu starość rozwiązań tej gry. Czyli craftując rzeczy, latamy od stolika do stolika, w którym każdy ten stolik do craftingu ma osobny swój magazyn na rzeczy. No i interfejs katastrofalne. No i też fakt, że to nie jest za bardzo gra solo. <laughs> Absolutnie nie. Trochę śmiech bierze, gdy w grze za sto osiemdziesiąt złotych na Steamie jest też item shop, a jak mówiłem, gierka bazuje na tanich asetach do Unreala. Oceny spadają, mają już średnio sześćdziesiąt dwa przecinek trzy procent pozytywów z osiemdziesięciu. Ponad dwa lata temu grę studia Angela Games, bo to są autorzy tej gry, wywalono też ze Steama za łamanie praw autorskich. Niby. Cóż, ja pokazałem, że ta gra no jedzie jednak na gotowcach. Poszło tam chyba o sprawę z Arkiem, który oskarżał Myth of Empires o używanie części kodu źródłowego Arka. Coś takiego tam było. I patrząc, jak to czasami koślawo działa, jak to na przykład zwierzyna chodzi na boki we wszystkie strony, uciekając przed nami, no nie byłbym zdziwiony, gdyby ta gra była zlepkiem gotowców, a nawet zlepkiem jakiegoś gotowego kodu. Tak czy siak, jeżeli ktoś z was gra w to bardziej dłużej, to po prostu zapraszam do komentarzy. Na koniec klasyczne podziękowania tym, którzy zostawili na tym kanale wspierającą sub- subskrypcję YouTube'ową od Kółeczkowej po dziewiczego wąsa. Myślę nad Helldivers dwa. Podobno gra wyśmienita, ale wszystko skupia się podobno do jednego builda. Nie wiem, ale spróbuję. Kupię i ogram, bo mogę. Jeżeli ktoś z was też gra, to zapraszam na Discordzie, zrobię tam jakąś grupkę grową po to, żeby można było sobie poszukać funfli do wspólnej zabawy. No i cóż, kiedy o tym będzie materiał? Jak będzie, a nie na zaraz, nie na już. Tyle.